Twój Pan, Twój Bóg, który w Tobie jest, jest wielki, jest wielki. Spotkałem Go. Witajcie, bracia i siostry, w Jezusie Chrystusie. Witam wszystkich z miłością w sercu. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Miłość Boga Ojca Wszechmogącego niech będzie z nami. Drodzy w sercu Jezusa, bracia i siostry, z wdzięcznością i miłością módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Stwórco Wszechświata, z wdzięcznością przyjmujemy od Ciebie ten dzień. Panie, Ty jesteś naszym życiem i zbawieniem. Niechaj Duch Święty nauczy nas dzisiaj pełnić Twoją wolę. I niech Twa mądrość zawsze nas prowadzi. Panie, Ty jesteś naszym życiem i zbawieniem. Jezu, Maryjo i Józefie, w Was kontemplujemy blask prawdziwej miłości. Do Was zwracamy się z ufnością. Panie Jezu, pobłogosław moją rodzinę. Pod Twoją ochroną wypełnij nasze życie w harmonii, nadziei i zdrowiu. Modlę się o znak miłosierdzia. Znajdźmy pokój w sercu i umiejmy żyć w domu z naturą i napełniajmy nasze serca Duchem Świętym. Modlę się do wszystkich świętych i Najświętszej Maryi Panny. Panie, zmiłuj się. Amen.
O Stworzycielu, Duchu przyjdź. Nawiedź dusz wiernych Tobie krąg. Niebieską łaskę zesłać racz sercom, co dziełem są Twych rąk. Oddajemy Ci cześć, o Duchu Święty, i uwielbiamy Cię za miłość, która przychodzi od Ojca i Syna, łącząc ich w miłości nieskończonej i wiecznej. Boże, proszę, abyś czuwał nad moją rodziną. Daj nam spokój i ciszę w każdej złej sytuacji, która nas spotka. Zaprowadź pokój w moim sercu. Panie, nasz Boże, spraw, abyśmy znajdowali radość w Twojej służbie, albowiem szczęście trwałe i pełne możemy znaleźć tylko w wiernym oddaniu się Tobie, Stwórcy wszelkiego dobra. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Bracia i siostry, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Niech dobre myśli będą przy Tobie, niech będą wypełnione modlitwą. W sercu Bożą miłość masz, która Cię chroni. Niech Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus z Duchem Świętym zawsze Cię wspiera. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Duch Święty Modlitwy. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże.
Twój Pan, Twój Bóg, który w Tobie jest, jest wielki, jest wielki. Spotkałem Go, zmartwychwstały Pan, łaskawy, łaskawy i wierny, wszechmocny, wszechmocny Bóg. I w duchu tym On panować chce na zawsze, na zawsze i wszędzie. I w duchu Twym On panować chce na zawsze, na zawsze i wszędzie. Wielbić imię Pana dziś chcę, to mój Bóg. Imię Pana jest twierdzą, warowną twierdzą, skałą zbawienia, schronieniem mym. Wielbić imię Pana dziś chcę, to mój Bóg. Imię Pana jest twierdzą, warowną twierdzą. Twój Pan, Twój Bóg, który w Tobie jest, jest wielki, jest wielki. Spotkałem Go, zmartwychwstały Pan, łaskawy, łaskawy i wierny, wszechmocny Bóg, wszechmocny Bóg. I w duchu Twym On panować chce na zawsze, na zawsze i wszędzie. I w duchu Twym On panować chce na zawsze, na zawsze i wszędzie. Wielbić imię Pana dziś chcę, to mój Bóg.